Cześć! Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
I Moniki. Kochani, już połowa wakacji minęła. Za chwilę zacznie się szkoła.
Aj tam, aj tam, za chwilę, przecież jeszcze miesiąc. Ale my pomyślałyśmy sobie z Agatką, że można już zaczynać kupywać rzeczy do szkoły.
Ja tam lubię kupywać rzeczy do szkoły.
Rzeczywiście jest teraz tak duży wybór tych artykułów szkolnych.
No właśnie, co tu wybrać?
Agatka, żeby było nam łatwiej, mam pomysł na fajny challenge.
Hmm, zaczyna mi już się to podobać.
Każdy z nas wylosuje sobie jakiś kolor i w tym kolorze kupujemy sobie rzeczy do szkoły.
Ja bym chciała wylosować czarny kolor.
Hmm, czarny? No, to dość ciekawe, ale nie wiadomo, czy ten kolor ci się trafi.
A ty, jaki byś chciała wylosować kolor?
Ja chyba niebieski.
Dobra, nie gadajmy tyle, tylko po prostu zacznijmy losować.
Proszę bardzo, dziewczyny, koło fortuny już jest przygotowane.
Ja pierwsza, ja pierwsza, ja pierwsza. <laughs>
Przeczytajcie, jakie kolory są do wyboru.
Czarny, czerwony, fioletowy, niebieski, zielony, żółty, pomarańczowy i różowy.
W tym challenge'u wprowadzimy jedną taką małą zasadę, takie ułatwienie, które nigdy nie było. A więc jeżeli wylosujecie jakiś kolor i wam się nie spodoba, to możecie po prostu wylosować jeszcze raz.
Ale możemy tak w nieskończoność?
Nie, tylko jeden raz można zmienić. No to dobra, która pierwsza zaczyna?
Ja, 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 ja.
Papier, kamień, nożyce.
<laughs>
Uwaga!
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Kurde!
Ja, ja pierwsza.
Aj, Monika pierwsza losuje.
Dobra.
Ciekawe, czy jej się wylosuje fajny kolor, czy może jej wymarzony kolor?
Uwaga. O nie, o nie, proszę niebieski. Patrzcie, niebieski. No nie.
Nie, nie, jaki, jaki?
Żółty.
Żółty. Będziesz chciała zmienić ten kolor, czy nie?
Właśnie nie wiem.
Zastanów się.
No chyba zmienię.
Dobrze, więc teraz losuje Agatka. Dobra, uwaga, Agatka losuje, więc żółtego na pewno Monika nie ma.
Czarny, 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 czerwony,
Agatka będzie miała...
Czerwony.
Jaki? Czerwony.
czerwony.
Agatka, chcesz zmienić ten kolor?
Tak.
Dobra, więc teraz Monika, już ostateczne losowanie.
O nie.
To już ten kolor, który wylosujesz, będzie na pewno
O nie, stresuję się. Nie no, na granicy z niebieskim, ale mam kolor zielony.
zielony. Zielony.
No już lepszy był ten żółty. Ale cóż, dobra.
Właśnie, zielony, że, zielone rzeczy do szkoły. Ciekawe, czy jest ich dużo. Monika.
Wiecie, zawsze to będzie jakieś wyzwanie.
Dobra, więc tutaj jest szansa.
Ja, Agata jak...
Agatka szybciutko, szybciutko losuje, kręci. Różowy, różowy.
To było takie szczęście Agaty.
No nie.
Blisko było, prawda, Agatko? No dobra, Monika ma zielony, Agatka ma różowy. Do dzieła, dziewczyny, która więcej kupi rzeczy do szkoły, ta wygrywa. Oczywiście rzeczy do szkoły w swoim kolorze. Ogrom rzeczy jest w sklepie do szkoły, mamunia. Na które się zdecydować?
Gdzie? No właśnie, tak.
Ja już mam pierwsze.
Agatka już znalazła różową rzecz. Mamy przygotowany koszyk. Jeden jest Agaty, drugi Moniki.
Na rzeczy, które właśnie będą
Tak.
Tak.
związane z, ze szkołą i z przyborami szkolnymi.
Tak.
Dużo jest, tutaj widzę zielonego, ale
No właśnie, a jak jest opakowanie na przykład zielone, a rzecz jest, no nie wiem, pomarańczowa, to mogę brać czy nie?
to nie, nie, bierzemy tylko te rzeczy, przybory właśnie, które są w waszych kolorach.
Dobra.
Czyli Monika ma zielony,
To kochani, już mam.
Na przykład ołówki.
Agatka ma...
O, w środku są zielone ołówki. Opakowanie jest pomarańczowe, ale liczy się przybór.
Liczy się właśnie przybór, przybór.
Tak. I ja mam pierwszą rzecz.
Wow, Agatka już znalazła coś.
Tutaj mam zapachowe gumki i trzy takie różowe ołówki.
Wow, czyli wszystko w kolorze różowym.
Różowe.
Kochani, dobra, ja mam pierwszą rzecz, czyli zielone, najzwyklejsze ołówki.
Słuchajcie, jest jeszcze jedna zasada. Agatka kupiła już różowe gumki i y, ołówki i więcej już gumek i ołówków nie może kupić, czyli nie możemy powtarzać takich właśnie rzeczy.
Nie powtarzamy, nie powtarzamy, dziewczyny. A gdzie tu jest Agatka? Jest tyle tych rzeczy. Agatka się tutaj schowała. A, mamy cię.
I mam kolejną rzecz, długopis różowy.
A, szukasz wszystkiego, co jest różowe i znalazłaś długopisik.
Długopis.
Dobra, no to wkładaj do swojego e, koszyczka.
Kochani, tych artykułów szkolnych jest tutaj tak dużo, że to jest normalnie jakaś masakra. Ja myślałam, że ja nic nie znajdę w tym kolorze zielonym, ale jest tutaj tak dużo rzeczy, że cofam te słowa. Zielony.
Versus różowy.
Te teczki idealnie pasują do naszego dzisiejszego challenge'u.
I wędrują do koszyka.
Monika, żałujesz, że wylosowałaś zielony kolor, czy nie? A jaki, a jaki w ogóle kolor dominuje wśród takich właśnie przyborów szkolnych?
Nie, teraz w ogóle. No, myślę, że niebieski może. Wiecie, jest dużo takich długopisów po prostu niebieskich. Teraz sobie tak myślę, słabo by było wylosować fioletowy, bo tylko no, jedynie jakieś zeszyty na przykład.
Tego, tego jest mało, tak? Agatko? Agatko, ty chciałaś kolor czarny wylosować, prawda?
Mhm.
Myślisz, że w kolorze czarnym miałabyś dużo rzeczy, czy nie?
Nie, właśnie dobrze jest, że wylosowałam ten różowy kolor.
No właśnie. Sporo jest rzeczy różowych, prawda, na sklepie.
Mhm, a właśnie czarnych jest mało. I jeszcze znalazłam różowy zeszyt.
No, będzie dużo miejsca zajmowało, zrobić dużo różu w twoich przyborach szkolnych.
<laughs>
Zobaczcie, kochani, ja mogę robić green screen.
A Agatka? Pink screen. <laughs> No słuchajcie, teraz chyba nikt nie ma wątpliwości, jaki challenge dzisiaj mamy.
Nie.
Zielony i różowy. Macie już trochę rzeczy, prawda, w tych swoich koszykach.
um, no, ja myślę, że ja.
Jak myślisz, kto ma więcej? Czy na razie nie wiadomo? Na razie myślisz, że ty, tak?
<laughs> Bo chcę wygrać.
Chcesz wygrać. Dobra, w domu to wszystko policzymy i pokażemy.
No.
Kochani, spójrzcie, co ja znalazłam w poszukiwaniu zielonej temperówki. To jest temperówka Globus. I tutaj wiecie, jest wszystko podpisane. I siedzicie sobie na geografii, macie sprawdzian z tych z świata, wiecie, jakieś tam państw w ogóle. I mówicie, proszę pani, a ja muszę zatemperować ołówek.
Wow, temperówka ściągawka na geografię.
Ale
Świetny
Niezły pomysł.
pani, pani mi nie może powiedzieć, żebym to schowała, no bo to
patent, nie?
No tak.
jest temperówka, no co?
Cześć!
Cześć! Jesteśmy już w domu, a teraz pokażemy wam nasze zielone zakupy.
I różowe.
Mi się najbardziej podobają te z tyłu za wami wielkie kartony.
A, takie duże kartki, no.
Tak, bardzo fajnie będą na pewno działały do miniaturki naszej dzisiejszej. No i tutaj przy naszym filmie też fajnie, bardzo ładnie to wygląda za wami, ale tych rzeczy też dużo kupiłyście, tak? Ciekawe, która więcej.
Tak, strasznie dużo. Myślę, że ja.
Tych rzeczy w, w tych kolorach zielonych i różowym było bardzo dużo, prawda? Na przykład zeszytów zielonych było, yy, no miliony, no może nie, ale, ale właśnie, w różnych odcieniach, w różnych wzorach, no ale trzeba było wziąć tylko jeden.
Tak, ogrom. Miliony, tylko wiecie, w różnych odcieniach.
Tak samo na przykład jakiś tam Co to jest? Taki teczka.
Teczka.
No to tych teczek też było dużo, na przykład różowych, no ale można było wziąć tylko jedną.
Kochani, na samym początku pokażemy wam takie same rzeczy, tylko w dwóch kolorach.
Pierwsza z nich to to, co wspomniał tata, czyli kartony, które są za nami.
A teraz... A teraz nasze bibułowe miecze. Fu, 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 fu.
Fu, fu, fu.
Wygrałam! Zielona moc wygrywa!
Ale różowa kiedyś się zrewanżuje!
Mamy też identyczne teczki, a ja zieloną.
Ja różową.
Takie same zakreślacze.
Czyli na razie idziecie łeb w łeb, można powiedzieć, tak?
Tak, tak.
Każda zdobywa po jednym punkcie na tym same, na tej samej rzeczy.
Mm. Dalej mamy blok rysunkowy. Tadam, ja mam zielony, Agatka różowy.
A techniczny.
O, jaki słodki kot!
No.
Agatka, co jeszcze mamy takiego samego?
Karteczki!
A, no tak. Teraz zeszyty. Ja mam taki zwykły, a Agatka?
Ja mam taki duży do matematyki.
U Agatki pani prosi, żeby właśnie do matematyki były takie większe zeszyty, tak Agatka?
Tak. Mhm.
No to w sam raz taki duży, różowy zeszyt.
Obie też mamy temperówki, tylko że wyglądają całkiem inaczej. Spójrzcie na moją, jaka jest słodziutka, to jest taki dinozaur. Tak naprawdę to wygląda jak gumka do ścierania, ale tutaj widzicie?
No tak, tak, tak.
Jest temperówka.
Też myślałam, że to naj- najpierw. A moja wygląda tak normalnie. Taka normalna jest.
Która jest ładniejsza? Moja.
Moje, twoja.
No widzowie niech ocenią i napiszą w komentarzach, bo to jest pierwsza rzecz, która się troszeczkę różni.
No, napiszcie w komentarzach. Tak.
Wy możecie właśnie napisać, która wam się temperóweczka...
Która wam się bardziej podoba? Piszecie w komentarzach. Jak moja, to piszecie różowy. A jak Moniki, to zielony.
<laughs> Co mamy jeszcze takiego różniącego?
Zielony dino.
Bo już chyba wszystkie te podobne się skończyły rzeczy.
No, ale nie, nie, jeszcze długopisy.
Ołówki.
A, długopisy macie.
Ja mam taki zielony.
Zielony zwykły.
A ja mam ładniejszy. Taki
Zielony, wow,
A, no.
z taką główką ładną.
taki no, taki jaśniutki różowy.
Co dalej? Aha, dobra, jeszcze są ołówki. Ja mam takie zwykłe, Agatka znowu ma jakieś takie szalone.
Takie, takie fajne.
I gumki do ścierania.
Tak, tutaj mam takie trzy
Ładne, będę
Aha.
różowe.
mogła jedną?
Pożyczysz e, Monisi jedną różową gumkę.
Nie.
Pokaż, Agatko, jeszcze tą gumkę. No rzeczywiście, jest tu kilka gumek, ale tylko jeden punkt dostajesz za, za te gumki.
No.
Agatka rozpakowała swój zestaw.
I tu mamy takie trzy gumeczki. Właśnie jak zaczęłam wąchać te gumki, to one mają zapach taki.
Mogę zobaczyć?
Wow, jak pachną? Ładnie?
Nie, gumka do ścierania. Więc ja nie wiem, jaki to jest zapach.
Aha. Ale tam było napisane, że są zapachowe, czy nie?
No.
Było zapisane, taki nos był i takie było takie no.
Aha. Aha, nos, nos i nos był i był zapach.
No był.
Dobra, Agatka, co to za gumki? Powiedz jeszcze.
Tutaj mamy lód, tu mamy jakieś ciasteczko, a tu jest babeczka.
Mmm, czyli pyszne, bardzo pyszne. A Monika ołówki ma zwykłe, Agatka ma ołówki też zwykłe.
Ja mam ołówki, Agatka też ma ołówki. Ale, no, ale tak naprawdę to liczymy to jako dwa punkty, gumki do ścierania, bo ja też mam gumę.
Tak.
Ty masz inną gumkę w ogóle w innym zestawie.
No ja mam inną, ja mam, tak.
No to masz za tą gumkę masz inny punkt po prostu, no kolejny punkt.
Kochani, mi się udało zdobyć zieloną linijkę, ale tak naprawdę teraz tak sobie myślę, że nie wiem w sumie, czy ona jest zielona, bo opakowanie jest zielone.
No słuchajcie, czyli teraz ważą się ważne tutaj rzeczy.
No ale dobra, sprawdź.
Albo Monika będzie, będzie miała punkt za tą linijkę, albo nie.
Nie. Ona jest taka...
Uuu, przezroczysta.
Przezroczysta, trochę niebieska.
Czyli tutaj niestety nie będzie punktu dla Moniki za tą linijkę.
No, niestety.
Możesz to odrzucić. To nie jest zielone, to nie jest w twoim kolorze. To nie jest potrzebne.
No nie powinnam tego w ogóle dotykać.
Tak, to nie jest potrzebne do naszego dzisiejszego challenge'u. Zero punktów za tą linijkę, Monisiu.
Mi się udało znaleźć plan lekcji różowy. A ty, Monika, masz zielony plan lekcji?
Nie, niestety nie mam. Ale za to mam zielone nożyczki.
Ja wszędzie szukałam różowych nożyczek, ale nigdzie nie mogłam znaleźć.
Mam jeszcze taki marker do tablicy suchościeralnej i gąbkę do tablicy suchościeralnej. Wszystko oczywiście w kolorze zielonym.
Trochę cię zazdroszczę.
I ostatnią rzecz, którą mi się udało kupić, to zielony klej. Tak naprawdę to klej w środku jest biały, no ale taka sama sytuacja jest z ołówkami, bo one, wiecie, są tutaj czarne, a te obudowy mają zielone.
Albo różowe.
No dobra dziewczyny, szybko przeliczcie te swoje zielone i różowe przybory szkolne. No i zobaczymy, która z was zwyciężyła dzisiejszy challenge. Agatka, już podliczyłaś wszystko? Ile masz tego wszystkiego?
Dwanaście.
dwanaście sztuk. A Monika?
Ja mam piętnaście!
piętnaście.
Wygrywam!
Wygrywa Monika ten challenge.
Woo!
Agatka się smuci, Agatka płacze wręcz.
Gratuluję przegranemu.
Tutaj sobie gratulują nawzajem.
Zbliża się szkoła. Jeżeli chcecie, żeby było więcej odcinków Back to School, piszcie nam w...
W komentarzach. A może wy kupujecie przybory tylko w jednym kolorze?
Napiszcie nam w jakim. Jaki jest wasz ulubiony kolor? Dziękujemy wam, że oglądaliście nasz zielono challenge.
Różowy.
Klikajcie dla nas mnóstwo łapeczek w górę pod filmem. Wbijajcie na nasz drugi kanał, no to gramy.
Drugi kanał, no to gramy.
Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie.
Teraz
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Wbijajcie naszego Instagrama.
Oraz Facebooka.
Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!